Ludzie nie zdają sobie sprawy z tej sytuacji, zostali skupieni na wartościach ciała, a pieniądze są tylko po to, pieniądze są środkiem do tego, aby posiąść duszę. Duszę przez diabła. Dla szatana one nie mają wartości, oprócz tej, że można za nie kupić duszę. Po to, żeby duszę posiąść. I dlatego pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia więzi człowieka, jeśli chodzi o te właśnie sprawy materialne, pieniądze, a mówi Jezus Chrystus do młodzieńca: sprzedaj wszystko, rozdaj biednym i pójdź za mną. A dzisiejszy Kościół pisze: sprzedaj wszystko, rozdaj biednym i bądź biedny. Jak już mówiłem o tym przedtytule, nagroda za dobrowolne ubóstwo. Czyli sprzedaj wszystko, rozdaj biednym i bądź ubogi. A tam jest napisane: sprzedaj wszystko, rozdaj biednym i chodź za mną. I pójdź za mną. Chrystus nie jest ubóstwem. Chrystus jest bogactwem Bożym, duchowym, panującym wszystko, bo człowiek został stworzony jako istota panująca nad całym światem, nad wszystkim, ale musi pokonać narzędzie, które panuje, które zostało stworzone do panowania nad duszą.